Rakieta była. Rakieta jest odwzorowaniem prototypowej rakiety i tak to w prototypach bywa. Coś tam trzeba jeszcze poprawić. To, nie, to kolega niniejszym czyni. No i uwaga, proszę Państwa.
Po raz drugi uwaga!
Uwaga, uwaga. No i mamy rakieta.
I woke up in somebody's arms, strange and so familiar, when nothing could go wrong.
Jest to wicherek dwadzieścia pięć M o rozpiętości jeden i siedem dziesiątych metra skrzydeł i wadze dwa i dziewięć dziesiątych kilograma. Powstał w marcu tego roku, a jego budowa została dokładnie opisana w Ogólnopolskim Forum Modelarskim P F M E U. W stosunku do pierwowzoru zastosowano w nim napęd elektryczny, klapy w skrzydłach, oświetlenie i makietyzację kabiny. Model posiada oryginalny płasko-wypukły profil zapewniający niepowtarzalny wicherkowy styl lotu. Model potrafi latać w prawie każdych warunkach, startować i lądować na małej powierzchni, przy poprzecznym wietrze oraz wykonywać podstawową akrobację. Model bardzo przyjazny i przewidywalny w locie, nadaje się dobrze do nauki latania. Tyle o modelu. Kolega Kozakow za chwilę zaprezentuje go w locie. Model jest napędzany silnikiem elektrycznym. Proszę bardzo, piękny start, oderwanie ogona, odczepienie dwo, dwa koła i górę.
Tak właśnie prawdziwy to. Tato, patrz, tam prawdziwy. No. A inne, nie elektryczne, ile są.
Piękny, stabilny lot z elementami akrobacji. Proszę zwrócić uwagę, że jest to model górnopłata, ale przed wojną też skonstruowano w Polsce R W D dziesięć jako górnopłat akrobacyjny. Ten model posiada doskonałe właściwości lotne, a zręczność pilota powoduje to, że lot jest bardzo dynamiczny. Sylwetką samolot przypomina samolot turystyczny. Piękny układ górnopłata.
Farby są z Northvolt z jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Samolot nosi kamuflaż Typewriter. Proszę bardzo, realistyczny start myśliwca z drugiej wojny światowej składa podwozie i będzie wykonywał lot bojowy. Na burcie nad kabiną umieszczono jest godło jednostki, zaś na osłonach silnika polskie oznaczenie państwowe. Pomimo że to były dywizjony brytyjskie. Proszę bardzo, ten model potrafi to, czego pozostało śmigłowce. Pomimo że jesteśmy jednym z większych producentów śmigłowców w świecie, nasze S W cztery i Sokoły wylądowały. Tego wyglądu. Tak niekonwencjonalnie sterowanych dwoma linkami, które mogą powodować wychylenia steru wysokości. I tylko tyle. Resztę pracuje siła odśrodkowa, napina linki, ster kierunku jest wychylony na stałe. Jest to możliwość sterowania i wykonywania programu akrobacji na takiej wola.
Witamy samolot na bazie dwa I model dwusilnikowca w powietrzu. Model jest odwzorowany wiernie konstrukcją sprzed drugiej wojny światowej. Konstruktor Zygmunt Puławski, związany z lubelskim lotnictwem. Filmy o kampanii wrześniowej to właśnie te samoloty jako samoloty myśliwskie brały w niej udział. Piękny, realistyczny lot. Proszę zobaczyć, jak model się pochyla do lotu, tak jak oryginalny samolot sobie, sobie, sobie latał. Yy, poprosimy kolegi Leszka, żeby wylądował, bo leci samolot w tej chwili.
A to był przelot z maksymalną prędkością, jaką sobie mogłem sobie pozwolić. Spróbuję teraz przelecieć. W tej chwili moja prędkość to jest sto kilometrów na godzinę. Próbuję powolutku przed wami się przelecieć. Tylko nie będę wolno robił prędkości, dlatego że jest dosyć wysoka temperatura, już właśnie powietrza. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Makieta P dwadzieścia cztery, eksportowa wersja naszych myśliwców z trzydziestego dziewiątego roku. I kolega Paweł startuje, proszę bardzo. Majestatyczny start, piękny, poszedł w górę.
Zamilkło lotnisko, czyli wszystkim się, <clears throat> wszystkim się przelot niezwykle podoba.
I podziękować mu daj. Pierwszy najpierw mu podziękować. Dobrze, dobrze.
I na starcie model akrobacyjny Velox. Proszę zobaczyć, jak finezyjne figury akrobacyjne będzie wykonywał Darek. I przelot na tak zwaną żyletę. W dalszym ciągu oglądamy popisy akrobacyjne. Kolega Dariusz opanował do maksimum już właściwości lotne tego modelu. Model duży, akrobacyjny, proszę bardzo. Jaka jest podpis? Oj, właśnie to odejście.
Okej. Ślicznie, ja.
Puchar dla w klasie modeli lotniczych w polskich barwach. Kolega Kozakow Piotr. P dwadzieścia cztery. Każdemu się na pewno podobało. Tylko musimy to odszukać. W polskich barwach jest. Proszę bardzo. Potem proszę wręczyć.
Dziękuję. Pana burmistrza wręczam i gratuluję. Życzę dużo sukcesów.
To jest w klasie modeli y, wielosilnikowych. Stanisław Steczkiewicz. Y, zaraz będziemy prosili o replaye. Staszek, gratulacje, byłeś jedynym, który tutaj pokazał klasę.
Puchar jeszcze nie wróci.
W klasie modeli latających na uwięzi. Andrzej Niezgoda, Spółdzielnia Mieszkaniowa imienia Łukasińskiego, Zamość. Dziękujemy za otwarcie naszego pikniku. W klasie modeli szybowców. Kolega Stanisław Mosur, debiutant latania na naszym pikniku.
Jeszcze trzy lata temu jako gość.
Właśnie jako gość, proszę wręczyć. Jako gość obserwujący, a dzisiaj już
Dwa lata temu uczyli mnie, jak aparatura wygląda.
tak jest. A teraz, czyli że u nas śmigłowce elektryczne. Kolega Wiśniewski Krzysztof. Proszę bardzo. I pamiątkowy. Modele wykonane z depronu. Bogucki Michał. Zapraszamy. Piękne loty modelami bardzo lekkimi. Michał jest tutaj w klasie gigant. Zapraszamy kolegę Krzysztofa Majewskiego.
Może coś będzie, gdzie pan mówi Dominiku
Proszę. I jeszcze jeden puchar mamy dla kolegi Adriana Małducha. Debiutant. Debiutant naszego tutaj szybowania i akrobacji. Proszę bardzo. I to jest również gratulacje i zapraszamy za rok. I to są wszystkie rozdane w dniu dzisiejszym puchary. Dziękujemy, zapraszamy. Co złego to nie my, lepsze te wspomnienia zostawcie na ten okres, kiedy się spotkamy następny raz i do zobaczenia.